Dzień 83 robienia napadów aż do premiery GTA 6. Pan Fiero 5152 napisał: zrób napad kontenerowiec tylko granatnikiem kompaktowym. Grotti Turismo Omaggio mamy do zgarnięcia z kontenerowca, więc zgarnijmy go. Tak jest, moje 400 koła tam właśnie jest w tamtym miejscu, na kontenerowcu, więc jak najbardziej chętnie użyję do dostania się do tego miejsca mojego opresorka, żeby nie marnować za bardzo czasu. Ten punkt sobie możemy pominąć, nie musimy go zahaczać. Lecimy prosto na kontenerowiec, który już widzimy z oddali. O! Kurde, już myślałem, że mi się pojazd zbuguje. To jest właśnie zawsze fajne, bo takiego boosta mamy do prędkości. Dzięki temu. Dobra, i teraz tak. Polecimy sobie bardziej od tej strony, żeby móc skoczyć teraz z spadochronu. Myślę, że już chyba teraz jestem w stanie to zrobić, więc zróbmy to. Otwórzmy od razu. Lecimy na pełnej. Tutaj. I lądujemy. Tylko może tak właśnie bardziej miło wylądujmy. Bez uderzenia na pełnej. Kurde, jestem idealnie na miejscu! Wow, nie! A. No dobra, nie ma tragedii. <laughs> Granatnik kompaktowy. To będzie kłopot pewien. Z takiego powodu, że teraz tutaj gościu będzie na blisko. I chyba ja go nie zabiję kopem, bo mi chyba otworzy te drzwi. Dokładnie. A ja muszę jakoś go zdjąć. Czemu nic nie robi? Aha! No to masz w czambo. O co chodzi? Czemu w ogóle gościu nie zareagował? To było dziwne. Czapencję kapitańską bierzemy? Nie, nie potrzebna mi. Wystarczy, że przeszukam kapitana. Jak się kurde... Nie, nie gadaj! Aha! Ja pierdolę! Naprawdę? I trupy są ten? Jezu! Co ja narobiłem najlepszego? Zbugowałem grę! No nie! Come on! No please! Gro, proszę! Daj mi w jakiś sposób do niego dojść! W sensie do trupa. Znaczy kurwa, nic nie mówię więcej. Co to ma być? No czekajcie. No nie da się przesuwać trupów w GTA, tak? Hmm? No nie, no nie! A tego mogę ruszać?
O, ten się rusza, bo nie jest od misji. A ten przez to, że jest misjowy, to się nie rusza. Haha! No nie! Chyba kogoś pogięło. Dobrze. Jeszcze raz. Spróbujmy. Tym razem... No nie! Jest alarm! Dobra, pierdolę. Nie, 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 nie. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Tym razem się uda. Namierzyłem jakiegoś gościa. Mam nadzieję, że to nie wykryło go. Przez to namierzenie. Ale ciekawe, że da się tak właśnie wycelować opresorem, żeby opresor spadł tam do środka, żeby się nie zepsuł, nie? Bo teraz się psuje ten opresor. Ja troszeczkę irytuję, bo trzeba zapłacić za to 5000. Może dałoby się tego uniknąć. Dobra. Idealnie! Znaczy, jeszcze wyjebałem się, ale jest git. Granatnik kompaktowy. I otwieramy. I tym razem walnę ich z kolby. Wszystkich. Dzięki temu będę w stanie zebrać, a nie wypadnie mi gościu na jakiś... Aha. Aha! Jezu! Jezu! A. Tak! Idealnie, tak jak chciałem. Perfekcyjnie. Dobra, podnoś to. Kapitan! Proszę, kapitan. Przeszukać, dziękuję bardzo. Teraz tutaj chyba musimy pograć na tym. Czy na tym? Wydaje mi się, że na tym chyba się gra. Tak czy nie? Tak. Już kurde wiecie, już wszystko wiem, wszystko wiem. Nie gram w to od dziś, tylko od wczoraj, więc... Wszystko wiem. Oczywiście pierwsza osoba musi wlecieć. Standardzik. I teraz tak. Najpierw ja bym się zajął właśnie tym pojazdem, bo będzie mnie irytował. A z tej perspektywy jestem w stanie go łatwo zdjąć. Dokładnie! Teraz lecimy na dół. W ogóle nie pamiętam, jakie są wymagania, jeżeli chodzi o elitę. Na pewno trzeba do mostku dojść. Tak, będzie tak, do mostku w minutę, nie zginąć i uszkodzenia tego poniżej 80%. Jego pojazdu, co będzie transportował. To jest lekko kłopotliwa sytuacja dla mnie i dla kolegi sympatycznego, bo ja nie wiem, co zrobić i on też nie wie, co zrobić. Więc zrobię tak. Idealnie, rozjebany został. Tutaj nie. Teraz tędy, tędy, tędy. Tutaj będzie gościu gdzieś. Jest jakiś, ale niech mnie... O, nawet zabiłem go. Fantastycznie, fantastycznie. Jestem pod wrażeniem swoich umiejętności. Tutaj nikogo nie ma, nie ma. Więc będzie... Oj! Tutaj podkręcona, wlatuje. We frajera, tutaj także, prosto w mordę, jednak nie. A jednak! Kurde! Nawet nie chcę, a... Jestem przepotężny, widzicie? No, aha. Dobra, zapomnijcie, co powiedziałem przed chwilą. Wchodzimy jeszcze raz na górę.
Teraz tak, tutaj nie biegniemy, tylko podchodzimy i podskakujemy. Dzięki temu nasza postać jest w miarę sensownie ogarnięta tutaj. Tutaj raczej nie. Chcę przekąski, proszę. Tutaj dostajesz w mordę, a jednak nie. Daruję ci życie. Tutaj dostaję w mordę i ginie, fantastycznie. Tam także jestem chyba w stanie tą bombkę wrzucić. Niestety spadła na dół, ale spróbujmy. Jeszcze raz. Ostatni raz, teraz. O! Dobra, właśnie tak chciałem. Właśnie wiedziałem, że stamtąd wyjdzie. I się sprawdziło. Tego gościa nie jestem w stanie za bardzo zdjąć, więc po prostu zróbmy tak. Że tutaj w czambo. Dobra. Mamy to. I teraz tak, tu skok. Tutaj przecinarka. Wlatuje na pełnej. Proszę ciąć. Dziękuję bardzo. Mamy w środku samochód za pierwszym razem. Dokładnie, tak jak myślałem. Kurde! Wszystko idzie zgodnie z moim planem! Normalnie jest to napad idealny. Może gra po prostu stwierdziła, gościu nawala samego granatnika, nie utrudniajmy mu tego. <laughs> Uciekamy od tych typów. Nie musimy ich eliminować, więc ich nie eliminujemy. Oczywiście. Chciałem po prostu pozwiedzać sobie kontenerowiec, zanim stąd ucieknę, więc sprawdziłem, co jest na dole. Teraz mogę wrócić na górę i przyczepić tą flarę do kontenera, tak jak chciałem na samym początku. Wszystko idzie zgodnie z planem. Oprócz tego, to w sumie wywalenie się na mordę też jeszcze nie było dzisiaj, więc także chciałem sprawdzić, jak to działa. Działa ok. Podepnijmy sobie. A, no kurde! Nagranie mi się nie zrobiło. Dobra, mam jakieś inne nagranie chyba. Z jakiegoś innego dnia tutaj. Więc będę w stanie to wykorzystać na miniaturkę! Przepraszam, że się uniosłem. Czasem taką chwilę słabości mam. Teraz tak, tutaj helikopter gdzieś jest? Nie, tam jest łódź na dole po prostu. To mi raczej nie przeszkadza, więc możemy ją olać, albo i nie. Masz, frajerze. Za dużo na mapie miejsca zajmujesz. Z tą swoją kropką. I teraz najgorsze, musimy bronić kontenera. To jest szansa, że niestety zostanie on uszkodzony. Ja głupio podejmę decyzję. A już w tym momencie raczej nie będę chciał startować tego napadu. Tak jest. Bo no to jest już końcówka, nie? Więc tak, ten nie dostał w czambo, ale teraz dostanie. No dostań! Dziękuję bardzo. Tego ty! Nie, dobra, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git. Tego drugiego nie możemy atakować na razie, bo jest zbyt blisko, teraz jest daleko, więc możemy atakować.
No nie, teraz jest za blisko znowu. Teraz jest daleko, możemy atakować. Trzeba dobrze to wytimingować, proszę nie spadnij na niego. So close! Nie uszkodził, ale lekko chyba ten, zamachał nim, powiedzmy. Sorry za dzisiejsze emotions, ale nic nie poradzę. Jakoś tak mam dzisiaj. To chyba po tych naleśnikach. <laughs> Nie wiem, czy były te naleśniki. Wydawało mi się, że z serem, ale chyba nie. Bo jakiś nadpobudliwy jestem. Ale do tych naleśników tylko sera się dodaje cukru trochę. To przez cukier. Już teraz piję herbatę jeszcze. Ej! Przepraszam. Już teraz piję herbatę także z cukrem. Tragedia. Dobra, tego nie nawalamy na razie, bo jest zbyt blisko. To nawet go zahaczył. Teraz chyba jest git. Mogę go atakować. Fantastycznie. I chyba wszystko. Już więcej ich nie będzie. Więc możemy lecieć do celu. Wydaje mi się, że będzie lądował w okolicy... Albo na parkingu, ale wydaje mi się tak, że ten kontenerowiec może być zrzucony na parking w tym filmowym studiu. Chyba że to gdzieś indziej, jakiś inny napad tam jest zrzucany kontenerowiec. Kontener w sensie. No zobaczymy, gdzie tym razem poleci. Nawet nie jest to okolica Ammunition. Bo widzimy po kierunku jego lotu, że jednak to są inne zamiary jego. Nie, dobra. Wychodzi na to, że będzie to ten parking tutaj. No. Czyli nie wiem, trzeba akurat mi się tak kojarzy, że też jest... Ile ma punktów zrzutu? Bo na pewno jest ten przy Ammunition, ten koło salonu Simona na dachu. I wydaje mi się, że tutaj jest ten punkt. A ten punkt z Simeonem to sobie sam wymyśliłem, na to wychodzi. Znaczy Boże, z Solomonem. O, powiedz tak wybrnę z tej sytuacji. Studiem filmowym w sensie. Dobra, możemy wylądować już. Nie przeszkodzimy mu w lądowaniu. Dobra, fantastycznie. Skylifta możemy chronić cały czas. Ale już tam nie jest potrzebny, więc możemy go rozjebać. <gasps> Nie! Ja spadam miłej zabawy. No nie, nie dosięgnąłem. A czemu? Chciałem, żeby było wybuchowe boom. A właśnie, ciekawe, jak rozbijemy, w sensie rozwalimy, czy będzie information? Czy będzie dalej gadał przez telefon? Bo co ja dzisiaj gadam? Naprawdę. Czego jest to zasługa? Że ja tak gadam totalnie bez sensu. Znaczy to codzienność, ale dzisiaj tak troszeczkę, wiecie, jestem podkręcony 200%, sam to zauważyłem. Znaczy chyba muszę dzisiaj kilka materiałów nagrać, bo szkoda nie skorzystać z takiej energii.
Która mnie rozpiera. No, co ty robisz? Przepraszam za chwilę słabości. Czy wpadnie na melitka? Oto jest pytanie. Wydaje mi się, że tak. Bo jeżeli wymagania są, żeby nie zginąć, żeby dotrzeć do mostku nie alarmując i przy okazji bez uszkodzeń, poniżej 80%, no to wszystko mam. Więc powinno mi 50 koła wpaść. No chyba, że jest jakiś inny wymóg. Ale nie, dokładnie takie są wymogi, jak mówiłem, czyli mamy dodatkowe 50 tysięcy. Fantastycznie. Teraz jeszcze pozostało nam sprzedanie tego pojazdu. Jak najbardziej chętnie to zrobię. Więc sprzedaj za 408 tysięcy, czyli łącznie, jeżeli dostarczę ten pojazd bez uszkodzeń, będzie 458 tysięcy. Dużo tysięcy to jest, jakby co. Jamal, nie rozmawiam z tobą. Ale fajnie, że mogę odrzucić od niego połączenie i nie gada nic, nie? A na przykład jak ta Sesanta dzwoni albo KDJ, no to oni cały czas gadają, gadają, mimo że się odrzuci połączenie, to oni gadają, gadają, gadają. Nie da się wytrzymać. Taki tip ode mnie. Jeżeli chcecie, żeby wasze wyzwanie było na materiale, to piszcie wyzwania, które dotyczą złomowiska, bo najczęściej mi ich brakuje, nie? Że jest na przykład, nie wiem, Duganowie i nie mam żadnego wyzwania do Duganów. Albo nie wiem, jest podium, nie mam żadnego wyzwania do podium. I muszę robić bez żadnego wyzwania. A to wasze wyzwanie bym zrobił. Więc piszcie. Szczególnie do złomowiska, bo ich jest najmniej. No i teraz wlatujemy tutaj. I dostajemy wypłatę. Wypłatę w postaci 408 tysięcy, bo oczywiście pojazd dostarczony został bez żadnych uszkodzeń. No bo jak mogło być inaczej? Dziękuję bardzo. Lecimy do arkusza. I w naszym arkuszu oczywiście interesuje nas kolumna o nazwie kradzież pojazdu kontenerowiec. I zobaczcie, że będzie to rekordowy wynik, bo nasz dzisiejszy wynik łączny to 458 tysięcy. Więc zobaczcie, tutaj rekord był 438, a teraz mamy 458, czyli 10 tysięcy więcej. Czy kiedykolwiek zrobię więcej? Przekonamy się w kolejnych odcinkach, ale jak na razie rzucił okiem na podsumowanie, które mówi nam, że 83 dzień kończymy z wynikiem 50 milionów 544 tysiące 448 dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.